Dzień dobry. Wygrałem w konkursie firmy Columbus magazyn energii. Dzisiaj odbywa się montaż tegoż magazynu w moim domu. Na zakup instalacji fotowoltaicznej zdecydowałem się ze względów ekonomicznych i ekologicznych. Firma Columbus przekonała mnie profesjonalizmem i rzetelnością, szybkim wykonaniem instalacji. Po około 2 tygodniach korzystaliśmy z swojego prądu. Po 2 latach korzystania z fotowoltaiki myślę, że była to dobra decyzja. Moje rachunki za prąd spadły o 60%. Fotowoltaika i magazyn energii sprawią, że mój dom będzie bardziej niezależny energetycznie. Współpraca z Columbusem to profesjonalne doradztwo i szybka realizacja projektu. Odnawialne źródła energii poleciłbym każdemu.